Hej, witajcie. <laughs> Niedzielny ultras w poszukiwaniu biegowej motywacji na luty. Taka trochę wytrzęsiona będzie, bo sytuacja fantastyczna. Magia. <laughs> Magia biegania zimą. Ale dojdziemy i do tego, bo najpierw się do czegoś wam przyznam, bo to nie jest tak, że są ludzie, i mówię to też o sobie, że zawsze się chce, że <clears throat> zawsze jak gdyby jest ten głód wewnętrzny biegania, zrobienia czegoś więcej. I jak widzicie, jestem po drugiej stronie warty tej oddzielającej Mirów Wyczerpy. I tak naprawdę powód tego jest bardzo prosty. <laughs> Bo kiedy już przebiegnę przez most tam na wysokości dawnego Tesco czy Skauta, obojętnie, to wiem, <laughs> że następny jest dopiero w Mirowie i nie skrócę tej trasy już w żaden sposób. I tak oszukuję trochę siebie, bo nie ma już odwrotu i muszę ten bieg dokończyć, obojętnie jak się, jak się z tym czuję. Tak naprawdę. Pierwszy miesiąc zimy już za nami. Obojętnie co zrobiliśmy albo czego nie zrobiliśmy, jeszcze zostało nam się przemęczyć w oczekiwaniu na więcej światła, na trochę cieplej. No jeszcze miesiąc, półtora, może dwa. I w takiej sytuacji zawsze pomaga to, co się dzieje na każdym ultramaratonie. To znaczy krok po kroku, dzień po dniu, trening po treningu. Może nie potrzeba mieć wielkiego planu na to, co się zadzieje w lutym i w marcu. Może nie potrzeba mieć rozpisanego jakiegoś celu kilometrowego. Może po prostu trzeba patrzeć na każdy dzień i decydować. Dzisiaj się porozciągam. Jutro poroluję. Dzisiaj... A dzisiaj jest słońce. To może troszkę pobiegnę. Nie za dużo, nie za szybko, uważając na siebie. Ale pobiegnę, żeby ten ruch towarzyszył. Żeby coś się jednak działo w oczekiwaniu na sezon, na niespełnione oczekiwania startowe, które do tej pory w zawieszeniu. Bo najgorsze, co można zrobić w marcu i kwietniu, to obudzić się Gdzie nagle każdy krok sprawia problem, gdzie przebiegnięcie dystansu, który kiedyś był pestką, oznacza walkę. Każdy z nas ma swoje granice, swoje możliwości, ale jedno wiem, że nic nie procentuje tak jak przepracowana zima, tak jak e, przewalczenie trochę takie wewnętrzne tego wszystkiego i zmuszenie się, bo motywacji nam nie brakuje. Czasami, czasami trzeba się trochę oszukać, zmusić, bo jestem w stu procentach pewny, że jeżeli już się zmusisz do wyjścia, do przebiegnięcia, do zrobienia małego treningu, to nie dość, że każdy następny będzie łatwiej, to jeszcze w trakcie tego treningu wróci ta motywacja, którą być może zima uśpiła. Tego życzę wam wszystkim i sobie na luty, żeby z jednej strony warunki pozwoliły, a z drugiej strony, żeby się udało budzić tą motywację, bo lubi usnąć zimą i wmawiać nam, że jeszcze zdążymy pobiegać, jeszcze zbudujemy formę, jeszcze pójdziemy troszkę do przodu. Tyle z mojej strony. Pięknie jest, słuchajcie. Do zobaczenia.